Miłość jest jak płomień, który nigdy nie gaśnie, nie należy tylko do jednego świata, oświetla wszystkie wymiary, w których dusze mogą się spotkać. Czy kiedykolwiek poczuliście ten szczególny dreszcz w Boże Narodzenie? To uczucie w głębi waszej duszy, że ktoś bliski, kto nas opuścił, wciąż jest tuż obok was? Cóż, pozwólcie, że wam coś powiem, przyjaciele, to nie jest przypadek. A dzisiaj podzielę się z wami czymś, o czym wielu nie chce, żebyście wiedzieli, czymś, co sceptycy starają się ukryć, ponieważ mogłoby to całkowicie zmienić wasze postrzeganie życia i tego, co jest po drugiej stronie. Zostańcie ze mną do końca, bo mam dla was niesamowity dar, coś, co naprawdę może zmienić sposób, w jaki łączycie się z tymi, których kochacie i za którymi tak bardzo tęsknicie. Jeśli Boże Narodzenie budzi w was głęboką tęsknotę za kimś, kto odszedł, jeśli pamiętacie o tej osobie z intensywnością, która wydaje się niewytłumaczalna, jeśli zadajecie sobie pytanie, czy to normalne, że tak bardzo o tym myślę, czy naprawdę można poczuć ich obecność? Cóż, ta wiadomość jest dla was. Wyjaśnię wam wszystko, każdy najmniejszy szczegół i pokażę wam, że być może, tylko być może miłość nie zna granic, nawet tych między życiem a śmiercią. Ale zanim pójdziemy dalej, chciałbym wiedzieć, gdzie spędzicie święta w tym roku, z rodziną czy sami. Zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się ze mną, bo w tej właśnie chwili wszyscy jesteśmy połączeni czymś większym niż my sami. A przy okazji pozwólcie, że życzę wam wspaniałych świąt pełnych miłości i światła. Wizja Chico Xaviera o Bożym Narodzeniu i duchach. Chico Xavier, jeden z najważniejszych głosów spirytyzmu, głęboko wierzył w połączenie między żywymi a tymi, którzy przekroczyli zasłonę. Nauczał, że prawdziwa miłość jest wieczna, że więzi duchowe nie są zerwane przez śmierć. Dla Chico Boże Narodzenie było okresem szczególnie znaczącym, porą roku, kiedy energia miłości, przebaczenia i jedności jest szczególnie silna, tworząc tym samym idealną atmosferę, aby duchy zbliżyły się do swoich bliskich. Według Chico więzi rodzinne i przyjaźnie wykraczają poza naszą fizyczną egzystencję. W wielu przekazach, które kanalizował, twierdził, że duchy czują wezwanie tych, którzy je kochają, szczególnie przy okazjach takich jak Boże Narodzenie, kiedy emocje są na szczycie. Wyjaśniał, że często podczas wigilijnych kolacji i świątecznych uroczystości nasi zmarli bliscy są tam właśnie z nami, niewidoczni dla fizycznego oka oczywiście, ale absolutnie wyczuwalni sercem. Jeden z najbardziej wzruszających przekazów przypisywanych Chico Xavierowi opowiada historię ojca, który stracił syna.
W wieczór Bożego Narodzenia, wpatrując się w niebo, poczuł niewytłumaczalny spokój, który go ogarnął. Przesłanie syna, przekazane przez Chico, brzmiało: Tato, byłem tam tuż u twego boku. Boże Narodzenie to czas miłości, a miłość sprowadza mnie do ciebie. Zawsze będę blisko ciebie, szczególnie gdy będziesz pamiętał o mnie z taką czułością. Chico podkreślał również, że duchy, które nas odwiedzają w Boże Narodzenie, nie przychodzą, aby nas zasmucić. Przychodzą, aby przypomnieć nam, że miłość jest najpotężniejszą siłą we wszechświecie. Mówił, że kiedy wspominamy z wdzięcznością chwile dzielone z tymi, których kochaliśmy, tworzymy energetyczny most, który pozwala na to zbliżenie. Boże Narodzenie według Chico Xaviera jest jak portal światła. Pozytywne wibracje tworzone przez jedność rodzinną, przez modlitwy, przez myśli tęsknoty i miłości, wszystko to jest wystarczająco potężne, by dotrzeć do duchowych wymiarów. Dla niego jest to okres, kiedy Bóg pozwala duchom, które są nam najbliższe, być obok nas, przynosząc pocieszenie, pokój i nadzieję. Jeśli kiedykolwiek poczuliście to niewytłumaczalne uczucie podczas Bożego Narodzenia, nagły dreszcz, znajomy zapach, a nawet wspomnienie, które pojawia się z niezwykłą intensywnością, może to być dokładnie to, co opisywał Chico. Duchowe spotkanie, choć subtelne, z kimś, kogo kochacie i kto nigdy naprawdę nie opuścił waszego boku. Dlaczego Boże Narodzenie jest wyjątkowe dla duchowego połączenia? Boże Narodzenie to nie tylko kolejne święto w kalendarzu, to moment naładowany unikalną duchową energią. Celebracje miłości, jedności i nadziei tworzą podniesioną wibracyjną atmosferę, która ułatwia połączenie między światem fizycznym a duchowym. Według wierzeń spirytystycznych i refleksji wielkich mediów, takich jak Chico Xavier, ten okres roku jest szczególnie sprzyjający temu, aby nasi zmarli bliscy zbliżyli się do nas. Powód tkwi w mocy miłości i tęsknoty. Podczas Bożego Narodzenia wiele osób intensywnie wspomina tych, którzy odeszli. Przywołują historie, odczuwają nostalgię i często mówią o nich podczas uroczystości. Te uczucia, dalekie od bycia jedynie wewnętrznymi refleksjami, funkcjonują jako rodzaj energetycznego kanału, mostu, który może połączyć nasz wymiar z planem duchowym. Poza tym Boże Narodzenie budzi w nas szlachetne emocje, wdzięczność, przebaczenie, hojność. Te pozytywne wibracje tworzą przyjazną atmosferę, aby duchy światła, ci, którzy nas głęboko kochali, mogły być obecne. Nie przychodzą, aby wywołać smutek, ale aby przynieść pocieszenie i przypomnieć nam, że prawdziwa miłość nigdy nie znika, nawet gdy jest fizyczna separacja. W tym kontekście tęsknota nie jest oznaką słabości czy bólu, jest dowodem wiecznej więzi, którą dzielimy z tymi, których kochamy. To tak jakby każda myśl pełna miłości, każde wspomnienie stawało się zaproszeniem dla tych dusz, aby się zbliżyły, nawet w subtelny sposób. Wiele osób zgłasza odczuwanie znaków podczas Bożego Narodzenia. Znajomy aromat, intensywne wspomnienie konkretnej chwili, a nawet sny, które wydają się niewiarygodnie prawdziwe. Boże Narodzenie jest również wyjątkowe, ponieważ symbolizuje odrodzenie i nadzieję. Tak jak przyjście Jezusa Chrystusa przyniosło światło i odnowę światu, ta data reprezentuje możliwość odnowienia naszych duchowych więzi i wiary w ciągłość życia. To szansa, by otworzyć nasze serce nie tylko dla tych, którzy są fizycznie u naszego boku, ale także dla tych, którzy towarzyszą nam w duchu. Jeśli odczuwacie tęsknotę za kimś wyjątkowym podczas Bożego Narodzenia, pozwólcie sobie przeżyć to uczucie w pozytywny sposób. Wspominajcie z wdzięcznością szczęśliwe chwile, które dzieliliście. Opowiadajcie historię i poświęćcie modlitwę lub myśl pełną miłości. Ta energia jest potężna, a według nauk duchowych może naprawdę dotrzeć do tych, którzy znajdują się w innym wymiarze. Boże Narodzenie, więcej niż materialne wydarzenie, jest spotkaniem dusz. Jest przypomnieniem, że połączenie z tymi, których kochamy, przekracza czas, przestrzeń, a nawet samo życie. A w tym magicznym momencie to połączenie staje się bardziej żywe niż kiedykolwiek. Znaki, że są obecni. Wiele osób zgłasza unikalne doświadczenia podczas Bożego Narodzenia, które prowadzą je do przekonania, że ich zmarli bliscy są tuż obok. Według spirytyzmu i nauk Chico Xaviera obecność tych duchów można wyczuć poprzez subtelne znaki, ale naładowane znaczeniem. Te znaki nie zdarzają się przypadkowo. Są sposobami przypomnienia nam, że miłość, którą dzieliliśmy, jest wieczna i że nasze więzi pozostają żywe nawet po śmierci. Oto niektóre z najczęstszych znaków, które mogą wskazywać, że są tam właśnie, u waszego boku, żywe i poruszające sny. Często nasi bliscy objawiają się w naszych snach, szczególnie podczas Bożego Narodzenia. To nie są zwyczajne sny. Pozostawiają uczucie pokoju, miłości i pocieszenia po przebudzeniu.
Według świadectw te sny mogą przynosić przesłania lub nawet odtwarzać szczęśliwe chwile, które przeżyliśmy razem. Niewytłumaczalne odczucia. Czy kiedykolwiek poczuliście niespodziewany dreszcz lub uczucie ciepła, jakbyście byli objęci? Te zjawiska mogą być wskazówkami duchowej obecności kogoś, kogo kochacie. W Boże Narodzenie, kiedy emocje są intensywne, te znaki mogą stać się częstsze. Znajome zapachy. Jednym z najczęściej zgłaszanych znaków jest nagłe pojawienie się zapachów związanych z bliską osobą. Perfumy, które nosiła, zapach potrawy, którą przygotowywała, a nawet aromat kwiatów. Te zapachy pojawiają się bez wyjaśnienia i szybko znikają, pozostawiając poczucie komfortu i obecności. Ciekawe wydarzenia i synchroniczność. Migające światła, muzyka, która zaczyna grać w odpowiednim momencie, lub przedmioty, które spadają bez wyraźnego powodu, mogą być formami komunikacji. Wiele osób opowiada historie o świątecznych ozdobach spadających z choinki lub świecach, które gasną i zapalają się same. Te małe zdarzenia mogą być czymś więcej niż tylko zwykłymi zbiegami okoliczności. Intensywne i nagłe wspomnienia. Podczas uroczystości konkretne wspomnienie chwili dzielonej z bliską osobą może pojawić się tak żywo, że wydaje się, że właśnie się wydarzyło. Te wspomnienia według Chico Xaviera mogą być znakami, że duch jest u waszego boku, wspominając razem z wami prawdziwe historie, które inspirują. Wzruszającym przykładem jest świadectwo rodziny, która poczuła obecność bardzo kochanej babci podczas kolacji wigilijnej. Kiedy rozmawiali o niej, świeca zgaszona od godzin nagle zapaliła się ponownie. Jakby to był znak, że ona tam była, uczestnicząc w tym momencie. Inna historia skanalizowana przez Chico Xaviera opowiada o matce, która straciła młodego syna. W Boże Narodzenie, dekorując choinkę, poczuła znajomy zapach czekolady, ulubionego smakołyku chłopca. W przesłaniu syn mówił: Mamo, widzę, jak opiekujesz się wszystkim z miłością. Jestem zawsze blisko ciebie, szczególnie w Boże Narodzenie. I co zrobić, gdy zauważycie znaki? Kiedy zauważycie jeden z tych znaków, nie bójcie się. Podziękujcie im mentalnie za ich obecność i pamiętajcie, że duch jest tam, aby przynieść miłość i pocieszenie. Módlcie się, rozmawiajcie z nimi w waszych myślach lub po prostu cieszcie się emocją chwili. Te znaki są świątecznym darem z drugiej strony, dowodem, że miłość jest zdolna przekroczyć bariery i że nawet z daleka nasi bliscy pozostają połączeni z nami. Bądźcie uważni i trzymajcie serce otwarte. Możecie być zaskoczeni sposobami, w jakie się objawiają. Jak wzmocnić połączenie z naszymi bliskimi w Boże Narodzenie?
Boże Narodzenie to czas jedności, miłości i nadziei, a te emocje tworzą doskonałą scenę do wzmocnienia naszego połączenia z tymi, którzy odeszli. Chociaż fizyczna nieobecność jest bolesna, duchowe więzi, które nas łączą z naszymi bliskimi, pozostają silne i mogą być kultywowane w prosty, ale potężny sposób. Oto kilka praktyk, które mogą pomóc wam poczuć tę obecność w sposób bardziej intensywny i znaczący. Módlcie się z otwartym sercem. Modlitwa jest bezpośrednim kanałem komunikacji z planem duchowym. Podczas Bożego Narodzenia poświęćcie szczególny moment, aby pomodlić się za waszych zmarłych bliskich. Rozmawiajcie z nimi, jak zrobilibyście to za życia, dzieląc się waszymi wspomnieniami, waszą miłością, waszą tęsknotą. Ta energia miłości do nich dociera i może wzmocnić połączenie, przynosząc pocieszenie zarówno wam, jak i im. Medytacja dla duchowego połączenia. Medytacja jest potężnym narzędziem do podniesienia waszych wibracji i nastrojenia się na bardziej subtelne energie. Znajdźcie spokojne miejsce, zapalcie świecę i skoncentrujcie się na swoim oddechu. Wizualizujcie obecność bliskiej osoby u waszego boku, otoczonej światłem i pokojem. Pozwólcie sobie poczuć emocje, które się pojawiają i zaufajcie procesowi. Poświęćcie szczególny moment na ich cześć. Zarezerwujcie moment podczas waszej świątecznej celebracji, aby uhonorować waszych bliskich. Może to być zapalenie świecy na ich pamiątkę, umieszczenie przedmiotu, który ich reprezentuje na stole lub po prostu dzielenie się historiami o nich z rodziną. Ten akt pamięci wzmacnia połączenie i tworzy atmosferę miłości, która jest odczuwana zarówno przez was, jak i przez nich. Napiszcie list świąteczny. Pisanie jest terapeutycznym i duchowym sposobem na połączenie. Napiszcie list do bliskiej osoby, wyrażając wasze uczucia i życzenia dla niej w te święta. Przeczytajcie go na głos lub zachowajcie w specjalnym miejscu, wiedząc, że wasze słowa zostały wysłane do duchowego serca tego, kogo kochacie. Moc intencji i pozytywnego myślenia. W świecie duchowym intencje mają niezwykłą moc. Utrzymujcie wasze serce i myśli pełne miłości i pozytywności. Unikajcie koncentrowania się tylko na bólu straty i starajcie się przekształcić tęsknotę w wdzięczność za wspólnie przeżyte chwile.
Ta pozytywna energia tworzy most, który ułatwia kontakt i pozwala wam postrzegać znaki bardziej wyraźnie. Słuchajcie i obserwujcie uważnie. Otwórzcie się na postrzeganie odpowiedzi. Często wasi bliscy próbują komunikować się poprzez znaki, sny, aromaty, muzykę, przedmioty, które się pojawiają lub przemieszczają. Bądźcie uważni i pozwólcie, aby przesłanie do was dotarło bez strachu czy uprzedzeń. Praktykujcie wdzięczność. Zanim rozpoczniecie wasze świąteczne uroczystości, poświęćcie moment na wyrażenie waszej wdzięczności. Bądźcie wdzięczni za życie, za możliwość kochania i bycia kochanymi oraz za niezapomniane chwile, które przeżyliście z tymi, którzy odeszli. Wdzięczność podnosi waszą energię i jeszcze bardziej wzmacnia duchowe połączenie. Prosty rytuał na Boże Narodzenie. Wybierzcie specjalne miejsce w waszym domu, aby stworzyć mały ołtarz na pamiątkę bliskiej osoby. Umieśćcie zdjęcie, świecę i przedmiot, który ją reprezentuje. Odmówcie modlitwę lub wykonajcie medytację, poświęcając słowa miłości i tęsknoty. Włączcie muzykę lub wspomnijcie szczęśliwe chwile. Zakończcie przesłaniem wdzięczności, wizualizując pokój i światło dla ducha bliskiej osoby. Boże Narodzenie jest zaproszeniem do celebrowania życia i miłości we wszystkich jej formach. Poświęcając czas i intencje na wzmocnienie połączenia z tymi, którzy odeszli, przekształcacie tęsknotę w doświadczenie duchowej jedności. W końcu miłość, która nas łączy, jest wieczna i nadal świeci, szczególnie w momentach celebracji i odnowy. Rola tęsknoty i wdzięczności w duchowym życiu. Dla Chico Xaviera tęsknota nie jest ciężarem, jest potężną siłą, która łączy nas duchowo z tymi, którzy odeszli. W swoich naukach zaprasza nas do postrzegania tego uczucia jako mostu między dwoma światami, fizycznym i duchowym. Tęsknota jest przede wszystkim odbiciem miłości, która trwa poza życiem, żywym przypomnieniem, że więzi, które dzielimy, są wieczne. Tęsknota jako połączenie, nie jako smutek. Wiele osób interpretuje tęsknotę jako ból, który trzyma nas przywiązanych do przeszłości. Jednak Chico Xavier uczy nas, że może być ona energią transformującą, zdolną do wzmocnienia naszych więzi z duchami bliskich osób. Jego słowami, odczuwać tęsknotę oznacza utrzymywać żywą pamięć, miłość i nadzieję. Wierzył, że gdy przeżywamy tęsknotę z pogodą ducha, tworzymy wibrację światła, która dociera do duchów. Ta energia z kolei pozwala im również czuć się przyjętymi i kochanymi.
Boże Narodzenie z całą swoją aurą jedności i refleksji intensyfikuje ten proces, przekształcając tęsknotę w możliwość duchowej komunii. Wdzięczność – uniwersalny język miłości. Wdzięczność dla Chico Xaviera jest kluczem do uhonorowania tych, którzy odeszli. Zamiast lamentować nad ich nieobecnością, zachęcał nas do bycia wdzięcznymi za wspólnie spędzone chwile, za nauczone lekcje i za miłość, która nadal żyje w nas. Wdzięczność jest sposobem wysłania światła i pokoju do duchów, pomagając im w ich podróży na planie duchowym. Kiedy koncentrujemy się na wdzięczności, podnosimy nasze wibracje i tworzymy środowisko pokoju i harmonii. Ten stan nie tylko ułatwia duchowe połączenie, ale także pozwala nam bardziej intensywnie odczuwać obecność tych, których kochamy. Jak praktykować tęsknotę i wdzięczność w Boże Narodzenie? Zaakceptujcie tęsknotę z miłością. Pozwólcie sobie odczuwać tęsknotę bez próby jej tłumienia lub przekształcania w smutek. Postrzegajcie ją jako przypomnienie, że miłość jest wieczna i że ci, którzy odeszli, nadal są obecni w duchowej formie. Wyrażajcie wdzięczność w słowach i czynach. Bądźcie wdzięczni za chwile spędzone u boku bliskiej osoby. Róbcie to przez modlitwę, pisząc list lub po prostu wspominając historie, które przynoszą radość. Wdzięczność oświetla zarówno ducha, który ją otrzymuje, jak i serce, które ją wyraża. Stwórzcie rytuał dziękczynienia w Boże Narodzenie. Zarezerwujcie moment, aby uhonorować pamięć tego, kto odszedł. Zapalcie świecę, włączcie muzykę, którą bliska osoba lubiła, lub przygotujcie specjalne danie, które uwielbiała. Czyniąc to, wizualizujcie uczucia miłości i wdzięczności. Dzielcie się wspomnieniami z rodziną. Zgromadzenie rodziny, aby opowiadać historie i wspominać szczęśliwe chwile, jest potężnym sposobem celebrowania życia i utrwalania dziedzictwa tych, których kochaliśmy. Te wspomnienia tworzą energetyczne pole światła i jedności, które jest odczuwane przez wszystkich, w tym przez duchy. Tęsknota i wdzięczność jako duchowe dary. Chico Xavier mówił, że duchy wzmacniają się dzięki naszym dobrym wibracjom. Kiedy odczuwamy tęsknotę i przekształcamy ją w wdzięczność, wysyłamy im duchowy dar, który otula ich w miłość i pokój. Jednocześnie te uczucia również pomagają nam leczyć nasze własne emocjonalne rany, przynosząc pocieszenie i spokój. W te święta pozwólcie sobie przeżyć tęsknotę jako most do duchowego połączenia. Przekształćcie ją w wdzięczność, celebrując chwile, które przeżyliście i honorując tych, którzy odeszli. Czyniąc to, nie tylko tworzycie środowisko miłości i harmonii, ale także zbliżacie się jeszcze bardziej do tych, którzy w jakiś sposób nadal są u waszego boku, niewidoczni dla oczu, ale zawsze obecni w sercu. Przesłanie nadziei i pocieszenia. W tej podróży, którą nazywamy życiem, miłość jest najpotężniejszą i wieczną siłą, jaka istnieje. Przekracza czas, pokonuje bariery przestrzeni i pozostaje żywa, nawet gdy nasi bliscy odchodzą na plan duchowy. Chico Xavier pozostawił nam dziedzictwo pełne nadziei i pocieszenia, przypominając nam, że połączenie z tymi, których kochamy, nigdy nie jest utracone, po prostu się przekształca. Miłość jako wieczna energia. Dla Chico Xaviera miłość jest jak płomień, który nigdy nie gaśnie. Nie należy tylko do fizycznego świata. Jest energią, która rozszerza się i wibruje we wszystkich wymiarach wszechświata. Kiedy odczuwamy tęsknotę, łączymy się z tą energią, odnawiając naszą duchową więź z tymi, którzy odeszli. Ta miłość, według Chico, jest tym, co łączy nas z duchami naszych bliskich. To przez miłość nadal nas chronią, prowadzą i wysyłają znaki swojej obecności. Bez względu na to, gdzie się znajdują, miłość trzyma ich blisko, jak niewidzialny uścisk, który ogrzewa serce. Nigdy nas nie opuszczają, chociaż nasze oczy nie mogą ich już widzieć, a nasze uszy nie mogą ich słyszeć. Nasi bliscy pozostają u naszego boku w duchu. Odwiedzają nas w chwilach największej potrzeby, w snach i we wspomnieniach, które pojawiają się jak małe przypomnienia, że nie jesteśmy sami. W Boże Narodzenie, datę pełną miłości i wspólnoty, to połączenie się intensyfikuje. To tak, jakby duchowy świat otwierał swoje drzwi, aby te niewidzialne spotkania mogły mieć miejsce w sposób bardziej wyraźny i głęboki. Przesłanie Chico Xaviera dla tych, którzy cierpią z powodu tęsknoty. Chico nauczył nas, że tęsknota to nie pożegnanie, to do zobaczenia. Mówił, że nasze myśli i modlitwy są jak mosty, które łączą nas z duchami i że kiedy myślimy z miłością o tych, którzy odeszli, wysyłamy im światło i pokój. Jeśli odczuwacie nieobecność kogoś w te święta, pamiętajcie, że separacja jest tylko tymczasowa. Ponowne spotkanie jest boską pewnością, a każda chwila przeżyta tutaj jest przygotowaniem na ten wyjątkowy dzień. Końcowa refleksja. Miłość jest nieśmiertelna. Tej nocy Bożego Narodzenia pozwólcie sobie poczuć miłość, która nigdy nie umiera. Wspominajcie szczęśliwe chwile, celebrujcie wspomnienia i wiedzcie, że nawet niewidoczni ci, którzy odeszli, są u waszego boku. Żyją w waszych myślach, w małych znakach wokół was, a przede wszystkim w waszym sercu.
Przyjmijcie nadzieję i pocieszenie, że życie nie kończy się pożegnaniem, przekształca się, rozszerza i trwa w nowej formie, zjednoczone miłością. Nigdy nie jesteście sami, a nawet w chwilach największej tęsknoty miłość jest dowodem, że nadal są z wami dzisiaj i zawsze. Wesołych świąt, z miłością, światłem i pewnością, że duchowe połączenie jest na zawsze. W trakcie tego przesłania zastanawialiśmy się wspólnie nad wieczną miłością, tęsknotą, która nas łączy i niewidzialną, ale prawdziwą obecnością naszych bliskich. Teraz zapraszam Was do podzielenia się w komentarzach waszymi własnymi historiami, uczuciami lub doświadczeniami, które pokazują, jak miłość pokonuje wszelkie bariery. Może przeżyliście wyjątkową chwilę, poczuliście znak lub po prostu nosicie w sercu wspomnienie, które rozgrzewa waszą duszę. Dzielenie się tymi doświadczeniami nie tylko wzmacnia nasze duchowe połączenie, ale także inspiruje innych ludzi, którzy szukają pocieszenia i nadziei. Jak mawiał Chico Xavier, chociaż nikt nie może cofnąć się i zacząć od nowa, każdy może zacząć teraz i stworzyć nowe zakończenie. W te święta możemy przekształcić tęsknotę w wdzięczność, wspomnienia w celebrację, a duchową obecność w odnowioną miłość. Przecież prawdziwe połączenie nigdy nie jest tracone. Żyje w każdym geście, myśli i emocji, które kultywujemy z otwartym sercem. Wesołych świąt! Niech światło wiecznej miłości błyszczy w waszym życiu i przyniesie pokój, nadzieję i pewność, że nigdy nie jesteśmy sami. Claude é uma I A e pode cometer erros. Por favor, verifique as respostas.